Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak włączyć albo wyłączyć NVIDIA DLSS w Throne and Liberty. Także na samym początku klikamy O na klawiaturze, następnie przechodzimy do zakładki Graphics, następnie Screen i tutaj przechodzimy sobie lekko niżej i będziemy mieli właśnie DLSS. Ogólnie mamy tutaj trzy opcje. Mamy tutaj w pierwszej kolejności ogólnie DLSS, możemy sobie ustawiać, jaką jakość chcemy. Niżej mamy Frame Generation, jeżeli jesteśmy posiadaczami takiej technologii, to możemy sobie właśnie włączyć tą opcję i wtedy nam się zwiększą FPS-y. Tutaj dla porównania mogę właśnie pokazać. Wyłączę sobie limit. Bez limitu mam te 120 FPS-ów. Klikam Frame Generation. No i z tym Frame Generation mam tak 157, 160. No dobra. A niżej jeszcze mamy Low Nvidia Reflex, Low Latency. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!